Aleś ty dzisiaj kolorowa?
No, w porównaniu z tobą to raczej mdła, powiedziałabym.
No wiesz, ostre, soczyste kolory są bardzo modne tego lata. Nie tylko w ubiorze, ale również w makijażu. Być kolorowym to być modnym.
Czyli bądźmy kolorowe, tak?
Nie bójmy się koloru, ale kolor to nie tylko ubiór. Można mieć też kolor na skórze, moja droga.
Czyżbyś zdecydowała się na...
Zastanawiam się, zastanawiam się. Jest to rzecz, którą trzeba, no można rozważyć.
Ja rozważam już od wielu lat tą rzecz.
Chyba od 10, tak jak słyszę.
Tak, ale chętnie pójdę z tobą, zobaczę, jakie ty będziesz miała dylematy.
Dobra, chodź. Kiedyś tatuaż kojarzył się tylko z cieniami życia więziennego. Potem z alternatywą dla odważnych, a teraz po prostu sztuka na ciele. Niektórzy tatuują sobie fragmenty ulubionych obrazów lub misterne grafiki rodem z Matrixa. Przyjrzyjmy się temu z bliska.